Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Samik, a to jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie na Robloxie. Mamy drugi tydzień, drugą aktualizację z tego eventu. Także najpierw zobaczmy sobie może z klas, co zostało dodane. Jaka tu postać jest? Proszę bardzo, mamy bałwana, oczywiście wyrzutnia, śnieżek. E, bardzo ciekawe. Dodaje nam właśnie wyrzutnię śnieżek. Uderza cel sześcioma kulami i spowalnia go. Ok, i przeładowuje się szybciej. Mm, sto kryształków za coś takiego. Ogólnie tak jak kiedyś były, jak, o, jak był dodawany biom zimowy, to tam były oczywiście wprowadzone te śnieżki. One nie, były, nie biły jakoś super dużo, także nie wiem, czy to będzie aby na pewno coś fajnego, dobrego, mocnego, no ale wedle uznania. Oczywiście nasza postać zdobywa ostatni trzeci poziom, który odblokowaliśmy. Bardzo ładnie. E, ale, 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 ale wejdźmy sobie do naszego sklepiku tutaj u elfów i zakupimy oczywiście nową postać, bo no te laski cukrowe to trzeba zbierać. I to nie jest łatwe zbieranie ich. A jak widzicie, no dużo ich potrzebujemy. Jeszcze raz sobie tutaj wejdźmy. dziewięćset. W ogóle ta postać, sobie tak na szybko zerknąłem, co ona nam daje i e, dajemy prezenty naszym współtowarzyszom, aby pomóc im przetrwać. No niestety gramy samemu, więc no niezbyt to będzie przydatne, ale zobaczmy naszą postać. Mhm. Zaczynamy z czterdziestoma monetami. Okej, to jest bardzo, bardzo dobre, bo będziemy mogli sobie już kupić jakieś tam dwie pierwsze rzeczy. Okej. Przedmioty w worku Mikołaja są dwadzieścia pięć procent tańsze i zdobędziemy dodatkową pałkę cukrową. Jeny, to dopiero na trzecim poziomie jest, naprawdę? Mhm. No ale dobra, w każdym bądź razie i tak musimy sobie to ulepszyć. A teraz obejrzmy sobie scenkę dodaną. Uwaga. Co my tu mamy? I próbują zakładać świąteczne lampki, których jeleń się boi, okej. Czyli będziemy pomagać elfom zakładać świąteczne lampki, żeby odstraszać jelenia. Okej, ciekawe. Okej, oczywiście wyłączymy muzyczkę i co my tutaj mamy? Są oczywiście te drzewka, choinki. Okej.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało, bo no te elfy, które musimy ratować z poprzedniej aktualizacji, z tygodnia pierwszego, to czy one zostaną, czy nie? No ale dobra, przyszedł nasz jeleń. Mhm. Jeny, jak ona się wydarła. I co, odpali się to? Jeleń wziął lampki i wyrzucił je. Okej. A nie, my mamy pomóc odnaleźć świąteczne lampki. Okej, bardzo ciekawe. No dobra. O, zgarnijmy sobie jeszcze dzienne zadania, żeby zobaczyć, co my tutaj dostaniemy. Kup pudełko nasion od wróżki. No do zrobienia raczej. Zjedz dziesięć chili w jednej rundzie, też do zrobienia. Zjedz żeberka i razy trzy, czyli mamuta musimy polować. Wszystko raczej do zrobienia, także co, ja wskakuję na świat i widzimy się dosłownie za chwilę. Witam was jeszcze raz, ja jestem SammyK, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie na Robloxie i co my tutaj mamy? Nowy kolorek królików? Ciekawe. I te lampki, właśnie, mamy pierwsze drzewo z lampkami, więc sobie oczywiście dla testu zetnijmy je, żeby zobaczyć, czy lampki wypadną, czy... Tak, wypadają lampki. I nie mogę ich schować. Mogę je po prostu wziąć do ekwipunku, ale nie mogę schować do worka. Hmm. Ciekawe. Dobra. To sobie oczywiście zasadzimy tu. O! Naprawili, że teraz widać, jak są sadzone drzewka, także też fajnie. I teraz pytanie, czy my będziemy musieli określoną ilość tych lampek znaleźć, czy im więcej, tym lepiej? Ale tak, bierzemy węgiel, podnosimy poziom naszego ogniska na wyższy i rozejrzyjmy się trochę, czy my coś dostrzeżemy jeszcze na szybko, żeby tutaj zobaczyć. Hmm. No nic nie widzę takiego jakiegoś nowego. Hmm. Ej, wilki też są w tych lampkach?
Dobra, bardzo ciekawe. Hmm. No tak, na pierwszy rzut oka, jak widzicie, no to nic tutaj nie ma takiego. Także podejdźmy sobie jeszcze do tego worka Świętego Mikołaja, bo powinniśmy dostać te czterdzieści monet. I zobaczmy, czy to działa. Czy ja coś źle zrozumiałem? Nie, mamy czterdzieści monet, okej. E, to na pewno weźmiemy sobie łyżwy i jedną drabinę może. Okej. E, to ja się biorę za rozbudowę tutaj ogniska po zbieraniu kilka różnych materiałów i widzimy się dosłownie za chwilę, jak już tutaj poogarniam co nieco. Trzech elfów wokół mapy. Okej. E, to wracam do was szybciej, bo jak widzieliście przed chwileczką, przyszedł mi komunikat, że pojawiło się trzech elfów wokół mapy. Czyli, że co, teraz te elfy nie będą cały czas widoczne na mapie, tylko zero na dwanaście? zero na dwanaście, ale... Aha, czekajcie, czekajcie. Weźmiemy to. I gdzie ja to mogę upuścić? I gdzieś tutaj? Na tym? Tak, na tym można to dekorować. Jest! W taki sposób możemy zdobywać dodatkowo oczywiście, ee, te laski cukrowe. Okej, czyli elfy teraz będą pojawiały się, e, co jakiś czas w ograniczonej ilości, a te lampki będą nam dawały laski cukrowe. Okej, dobra, wszystko zrozumiałe. I jak widzicie, te drzewka są chyba tylko wokół tutaj tego warsztatu Świętego Mikołaja. No, no ale dobra. Biorę się dalej do roboty i widzimy się za chwilę. No dobrze, jestem z powrotem, więc tak, udało mi się uzbierać, no, trzynaście, e, lampeczek dekoracyjnych, a potrzebujemy ich, no, mniej, bo tylko dwunastu łącznie. Ale tak, ozdobimy sobie wszystkie drzewka, czy może choinki i zobaczymy, co się wydarzy. Ogólnie to też znalazłem dwa tory, gdzie możemy kończyć misję, czyli trzy okrążenia, jeśli to wygląda tak samo jak w poprzednim update'cie. Ale na razie tak, udekorujmy te drzewka. E, nie powinno być z tym problemu, chyba że przy jakimś drzewku <laughs> będzie stał mamut, e, no to on nam oczywiście utrudni to zadanie, bo nie będziemy mogli się zbliżyć, bo jak tylko się zbliżymy do mamuta, to on nas atakuje. E, oczywiście blisko, bo to nie działa na takiej zasadzie, że podejdziemy do niego nie wiadomo Z jakiej odległości nas zaatakuje. Nie, to tak nie działa. Musimy do niego podejść blisko, no ale mimo wszystko nas atakuje. A to no nie jest fajne, bo z mamutem to ciężko jest wygrać. Raczej na dystans bym wolał z nim się bić. Poza tym i tak potrzebujemy zdobyć trzy żeberka. Więc w sumie może podejmiemy próbę ubicia mamuta. Ale to zobaczymy na spokojnie. Na razie to dekorujmy te drzewka. I przy okazji otworzymy sobie prezent, pozgarniamy wszystko, co tutaj mamy w zanadrzu. I tak, tutaj dalej nie ma drzewek. Tutaj jeszcze jest. I jeszcze jedno gdzieś umknęło mi. Hmm. Tutaj jest, okej, widzę je. To lecimy. W ogóle to jest chyba nowa lokacja, bo tego nie było. O! Okej. Wow! I wszystkie lampeczki zaczynają działać. I takie coś się nam kręci. Dobra, i elfy mogą wyjść z ukrycia, bo teraz całe... No właśnie, cały ten biom jest teraz bezpieczny i możemy budować rzeczy tu. Jak to możemy budować rzeczy tutaj? Dobra, podejdźmy tutaj do tych elfów. Nie, nic nie chcesz ode mnie, ty też nic. Hmm. Bo rozumiem, że ten biom to się teraz będzie kończył, tak? Tak, kończy się. Zdecydowanie tak. Bo no nie mamy oświetlenia. Ale okej. Zobaczmy, ile mamy w ogóle naboi. I podejmijmy próbę pokonania mamuta. I nie zginięcia przy tym. Dobra, mamut jest bardzo szybki. Mhm. Okej. A drzewo. Dobra, dostał. Na szczęście jest też na tyle duży, że bez problemu w niego możemy trafiać. Ojenki. Dobra. Robimy tak, tak. I jeszcze jeden strzał i będzie po nim. Ale to już zróbmy, o, dokładnie. I mamy od razu dwa żeberka, okej. Ale weźmiemy sobie oczywiście wszystko, bo to wykorzystamy do stworzenia sobie zup. I teraz tak, ee... Jenki, Głośna jest ta muzyczka, bo mam słuchawki oczywiście na maksa rozkręcone. Ale, ale, ale. E, tak jak wspomniałem wcześniej, znalazłem już dwa tory, gdzie można się ścigać, także na pewno to zrobię. I tak, co jakiś czas przybywają kolejne i kolejne elfy na mapę. E, I to nie jest tak jak w poprzednim odcinku u mnie, czy też w poprzedniej aktualizacji, że one są cały czas wszędzie dosłownie dostępne. Nie, to tak nie jest. One są tylko i wyłącznie, e, co jakiś czas dodawane i się pojawiają na tej mapie, więc jest ich ograniczona ilość. To na pewno zdecydowanie utrudni trochę zbieranie tych, e, lasek cukrowych, ale myślę, że nie będzie to nie wiadomo jak, e, ciężkie z tego powodu. No dobra, w każdym bądź razie ja się dalej biorę tutaj za budowanie, ulepszanie i zbieranie wszystkiego i widzimy się, jak znowu będę miał coś ciekawego do pokazania. No dobrze, moi drodzy, to możemy podjąć pierwszą próbę pokonania tego toru. I tak, musimy oczywiście zrobić trzy okrążenia, ale bez zatrzymywania się. O, dobra. I mamy tak, na razie zero. Ale ten tor na szczęście nie jest tak ciężki jak w pierwszym odcinku z pierwszej części tej aktualizacji, bo tam no to naprawdę musiałem drzewa wycinać, robić nie wiadomo jakie rzeczy, czyścić z wilków teren. A tutaj no nie musiałem kompletnie nic robić, bo no nie było tutaj żadnych przeszkód. Także lecimy. I jeszcze jedno. Proszę, proszę, niech nic głupiego się nie stanie. Cyk i powinno być zaliczone. Uwaga. Tak, mamy to, proszę bardzo. I otwieramy pierwszy prezent od pierwszego elfa. Biało laserowe. Okej. Wow. Fajna rzecz. Na pewno fajna, na pewno będę korzystał. No a na razie co? Biorę się dalej za zbieranie materiałów, szukanie kolejnych elfów i widzimy się, jak już znajdę kolejnego do uratowania elfa. Okej, y, możemy kupić sobie jeszcze więcej drabin, łopatę, jeszcze, jeszcze drabin. Okej, i teraz tak, tutaj na pewno jest jeszcze jeden elf.
I z takich ciekawostek to wydaje mi się, że te elfy zaznaczają nam się na mapie teraz. Zaraz wam pokażę, dlaczego tak sądzę. Okej, po prawej części mapy, przy stoisku, gdzie można ulepszać wędkę i flet do oswajania, jest ikonka elfa. I chciałbym tam podejść z wami szybciutko zaraz, żeby zobaczyć, czy faktycznie tam jest elf. On powinien być, znowu działo laserowe, on powinien być zakopany w śniegu, bo takiego też spotkałem na swojej drodze, ale czy to faktycznie będzie on, no to zaraz się przekonamy. Idę w dobrym kierunku? Tak, w dobrym kierunku idę. I zaraz się przekonamy, czy to jest ten elf, czy może to jest kolejny <laughs> wyścig. Ale wydaje mi się, że to jest jednak wyścig. No i jak widzicie, tutaj już mamy wilka na torze, więc trzeba się go pozbyć. No chodź tutaj, wilku. Okej. Jeszcze, jeszcze jest czarny wilk alfa, dobra. Co ciekawe, nadal nie mam skóry alfy wilka i nadal nie będę miał. Okej, to możemy podjąć próbę. I teraz tak, będziemy mieli burzę, ale odkładamy sobie to i lecimy. Proszę bardzo. Cyk. Hop, hop. No, minuta powinna wystarczyć na spokojnie. Ten tor w ogóle jest chyba taki sam. Nie, nie było... Nie, ale jest bardzo podobny do tego, co przed chwilą pokonywaliśmy. Także lecimy. Cyk, cyk. Dobra. Nie powinno być z tym problemu. Mamy jeszcze sporo czasu. Także na spokojnie, jeny, prawie bym wpadł na śnieg. Okej, na spokojnie. Zrobisz to, nie przyspieszaj, na spokojnie, bez shifta, bez głupich ruchów. Jest, udało się, dobra. Otwieramy ten prezent i okej, dobra. Eee, to bardzo fajna rzecz, a na chwilę obecną to uciekam, dobra. Eee, ale zaraz, zaraz. Nie zniknął ten elf. Jest tutaj, ale dobra, jest noc, jest burza, także ja wracam do bazy i widzimy się, jak będzie dzień. Jesteśmy w trochę innym miejscu, ale zobaczcie, mamy mimo wszystko elfy, także <laughs> pomóżmy. Jen, jak krzyczą! Także pomóżmy oczywiście temu biednemu elfikowi, proszę bardzo. My sami też schodzimy i dawaj nam tutaj jakieś ładne rzeczy. No, gdzie prezencik? Jest prezencik, otwieramy go oczywiście i mamy... Dobra. Yy... Mamy to chyba?
Tak, mamy... Mamy tą broń. Tylko sobie chcę ją tak ładnie ustawić. Okej. I teraz tak, podnosimy ją. Bardzo ładnie. I zobaczmy, jak ona działa. Okej, śnieżki się ładują same. A jak ona bije w ogóle? Bo ona tak, spowalnia to na pewno, ale... Ej, dobra, zmieniam zdanie. Na początku odcinka y, mówiłem, że ta broń nie będzie jakaś super mocna. Ona jest zarąbista. No. Ale dobra, y, jeszcze jest jeden elf zakopany, którego musimy uratować oczywiście. Y, gdzie jest? Tutaj jest. Dobra, to my ją sobie weźmiemy w to miejsce, żeby była pod ręką. Wejdziemy jeszcze do tego domku. Okej, ona sobie tutaj siedzi. Spoko. Otwieramy prezent i mamy ciasto. Dobra, zjedzmy je po prostu. Blueprinty, okej. Może pobawię się. Może... E, nie, łopata nie. Może ulokuję je w naszej bazie. Zobaczymy. Tutaj jest też elf. Okej, szkoda, że tym też nie możemy pomagać. Ale tak, mamy czterdzieści sekund niecałe, więc biegniemy do naszego elfa, który jest zakopany w śniegu. Szybko mu pomożemy. No i będziemy musieli uciekać już do bazy, bo będzie <laughs> noc. Ale tak, zdążymy w ogóle do niego? Weźmy już sobie łopatę może w dłonie. I jeszcze będziemy zaatakowani. No właśnie, no właśnie. I tak, musimy na pewno szybko się pozbyć wilka. Także już nie patrzymy na to. I tak, ładnie odkopujemy. No. No nie zdążymy. Już nas tutaj maltretuje jeleń, ale dobra, na razie zniknął. No, w ramach przypomnienia, jeleń no to znika jak jest atak, ale czasami on potrzebuje trochę czasu, żeby zniknąć faktycznie. O, dokładnie tak. I tutaj gdzieś jeszcze jedno będzie? Dobra, te wilki po prostu są nieznośne. E, Okej, widzimy się w ciągu dnia, jak się uporam z najazdem na moją bazę. Jesteśmy z powrotem przy naszym elfie i teraz tak, dokończmy tutaj odkopywanie go. Jest, udało się. O nie, dostałem jeszcze z piorun. Dobra, szybko otwieramy prezent i trzeba się ewakuować. Co my tutaj? Zatruta włócznia? Wow. Dobra. E, ona się podmieniła za naszą. Dobra, zobaczmy jak to działa. Chodź, wilczku. No, chodź tutaj. Dostał i co, to go wykończy? Tak, wykończyło go to.
Dobrze, dobrze. Okej, coraz to lepsze rzeczy tutaj znajdujemy. I teraz tak, tutaj byliśmy. Gdzie nas jeszcze nie było? Hmm, no w zasadzie to na większości mapy. <laughs> Ale dobra, poszukam tych elfów i będę do was wracał, jak już jakieś znajdę. Mamy kolejnego elfa, oczywiście to jest wyścig, ale dobra, postaramy się go wykonać, także lecimy na spokojnie. Przed chwilą tutaj oczyściłem z dwóch, trzech wilków alfa i jeden niedźwiedź był. Okej, udało się, mamy pierwsze okrążenie. Cyk, cyk, trochę przyspieszymy na spokojnie teraz, znowu przyspieszymy. No tutaj już z tym czasem jest ciężko, ale dobra, na spokojnie, dobra. Noc się zbliża, już jest komunikat, właśnie. Ajajaj. Jeny, myślałem, że już się nie uda. Dobra, mamy to. Także szybko otwieramy i uciekamy, bo już naprawdę te noce są coraz bardziej niebezpieczne. Tym bardziej, że co chwilę mi się wilki pojawiają. No. Dobra, mamy kolejnego elfa uratowanego. Nie wiem, co to było za uratowanie go. Po prostu mu pomogliśmy, tak? E, to ja biorę się dalej za zbieranie rzeczy i widzimy się w ciągu dnia przy kolejnym elfie. Mamy kolejnego elfa. Tutaj strasznie dużo wilków dookoła, także musimy uważać, ale szybko go odkopiemy. Cyk, cyk, cyk. Ach, dobra. Okej, mamy to. Mhm, okej, mamy kolejny prezent, także szybko go otworzymy. No i nie, znowu mamy to działko. Ogólnie to znowu wszystko się powtarza, tak jak w poprzednim odcinku, także myślę, że tutaj sobie dalej dokończę sam rozgrywkę. Jeszcze trochę pogram, pozbieram trochę materiałów i no też już będę kończył, bo widzę, że te elfy no to są w ograniczonej ilości, także wyszukam je wszystkie, pomogę im i zobaczymy, czy uda mi, uda mi się podnieść poziom postaci. Jeśli się uda, to jeszcze wam to dogram. A tak to to co? Wracamy do bazy. Zobaczymy jeszcze, co tam ciekawego mam w ekwipunku. No i będziemy kończyć chyba ten odcinek. Okej, lecimy, lecimy. Hmm? Okej, także jesteśmy w bazie. I tak, jak widzicie, tutaj trochę postawiłem tym dzieciakom e, takich świątecznych ozdób.
I teraz tak. E, oczywiście to działko, które bałwan ma, ono ostatecznie w mojej ocenie wypada na dobre, nawet bardzo dobre. Nawet zobaczymy, jak to na żabach wygląda. Dobra, te żaby przebrzydłe skaczą. Jen, jeszcze nie trafiłem w nią. Dobra, dostała. No to działko na pewno ma swoje plusy i minusy. Jak się przytrzyma, to szybciej strzela. Okej. Ale wycelujmy w tą żabę. O, tak, dokładnie. Dobra, to jeszcze szybko się uporam z tym atakiem i do was wrócę. No dobrze, więc na chwilę obecną to tak to się wszystko prezentuje. Tutaj przyozdobiłem takimi rzeczami, tutaj takimi, tutaj stolik. Trochę nie wiedziałem, jak to poustawiać. Tutaj takie ciasteczkowe ludki piernikowe. W sumie piernikowe bardziej. No i co? Ja sobie pogram jeszcze dalej. Jak coś ciekawego się wydarzy, to wam to wkleję. Jak nie, no to jeszcze zobaczymy się w menu głównym gry. Wracam do was jeszcze na chwilę, bo dostałem kolejną nową broń. Coś takiego i nie wiem, co mam o tym myśleć, ale jest na pewno potężne. Tylko że jak możecie zauważyć, strasznie długo przeładowanie trwa. Ale no mocno bije. To na pewno trzeba przyznać tej broni, że bije ultra mocno. No na razie to ja wracam do bazy. No i co? Gram sobie dalej. Więc tak, udało mi się jeszcze trochę pograć. Coś tam jeszcze dozbierałem, ale zobaczmy sobie naszą klasę. Tak, udało nam się. Tam chyba było trzydzieści, czterdzieści prezentów do otworzenia. Jakoś tak, ale podnosimy poziom. Proszę bardzo. No te przedmioty u Świętego Mikołaja dwadzieścia pięć procent tańsze, no nie jestem przekonany, czy to jest aby na pewno aż tak super potrzebne. Na pewno ten poziom trzeci mnie bardzo interesuje, ale siedemdziesiąt prezentów, no to już jest wyzwanie. E, jak możecie zauważyć, mamy też sporo tych lasek cukrowych i właśnie możemy poodbierać tutaj nagrody. Mhm. Pudełko nasion jest. dziesięć chili zjedzonych jest. Okej, płomień żaby. Fajnie, fajnie. I żeberka oczywiście. Cyk. I dostajemy płomień. Znowu żaby. Okej, pięknie. Mamy to zrobione. Medale. I... Ha, to dziesięć trzeba zrobić. No dobra, także jeszcze trochę roboty przed nami czeka. Okej, ale zobaczmy sobie tutaj. sto dziewięćdziesiąt jeden. W sumie można świątecznego królika zrobić. No, mogłoby to być fajne. To jak kliknę, to okej.
Hmm. Boży. Okej. Ciekawe. Skaner elfów? Ej, pokazuje nam, gdzie są elfy. Dobra, bardzo ciekawe rzeczy. Na razie nie będziemy w sumie wydawać tych lasek cukrowych. Jeszcze postaram się dozbierać trochę i wtedy zobaczymy, na co je przeznaczymy, żeby to było jak najbardziej korzystne dla nas. A na razie co? E, dzięki serdeczne za oglądanie. Nowych misji już nie możemy zrobić, dopiero za czternaście godzin. Także co? Mm, mega dużo się zadziało. Ta nowa postać, jeszcze raz sobie rzućmy na nią okiem, gdzie ona jest, ten bałwan. No i tak, e, dostajemy, no, mm, no, strzelanie tych przeciwników, no i szybsze przeładowanie. No nie wiem, czy to jest aż takie korzystne, no ale w każdym bądź razie broń przetestowana. Dużo broni dzisiaj różnych dostaliśmy. Jeszcze jedna taka, w ogóle tamta z tymi cukierkami, to ona chyba była namierzana, mi się wydaje, że ona namierzała e, przeciwników sama z siebie, co było bardzo interesujące. No a na razie co? Dzięki serdeczne za oglądanie. To była druga część aktualizacji świątecznej. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Samik, to był Roblox dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.